Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Carmen Bohol. Rajskie życie w kurniku, kolejny dzień, kolejne wyzwania. Czytam wasze komentarze pod filmem z Damianem. Czytam u siebie i u Damiana trochę poczytałem. I się trochę odniosę do niektórych, znaczy generalnie chyba do wszystkich, nie, może nie będę ich podświetlał. Albo podświetlę jakieś. Ale no, na pytania nie będę odpowiadał może. Póki co pokażę wam, co robią moje świnki. Walczą ze sobą, gryzą się. Znaczy, mi się wydaje, że się po prostu bawią, ale kurczę, wyglądają, jakby z wojny wróciły. <laughs> Te wyglądają ładnie, ale popatrzcie się na te. Walki toczą. Pogryzione całe. Pepa. A tu jest ta gwiazdeczka. Trzeba ją karmić. No i Pepa. Gwiazda programu dzisiejszego. Powiedz wszystkim widzom cześć. No. <laughs> Więc tak, chciałem wszystkim bardzo podziękować za komentarze pod filmem z Damianem. Te miłe komentarze. No i te niemiłe w sumie też, niech już będzie. Moderatorzy mieli dużo roboty. Arek, dzięki. I pozostałym też za usuwanie trolli. Tych ludzi nie chcemy, oczywiście. O, na telewizorze oglądam was. <laughs> Więc tak, słuchajcie, jesteśmy bardzo różni. Każdy z nas jest inny, każdy z nas inaczej odbiera. Czasami sytuacja jest jakaś i obejrzy to kilka osób i każdy tą sytuację inaczej zobaczy, inaczej zrozumie. No i to jest absolutnie okej i normalne. I wiem, że ja nie trafię ze swoimi filmami do wszystkich i no, nie każdego przyciągnę do siebie, tak? To samo ma Damian i każdy inny vloger. No tak to już jest. Było bardzo dużo pozytywnych komentarzy, gdzie mówicie, że bardzo dobrze, że zrobiliśmy razem film. Zresztą sami zobaczcie te komentarze. Naprawdę aż miło czytać. Bardzo duże wsparcie też widzę, Damian dostał od naszych widzów, którzy nas oglądają, i mnie, i Danikę, i dzieciaki. Dziękuję wam bardzo, że poszliście do Damiana i zostawiliście miły komentarz. Widzę, że u niego pod filmem zrobiło się jakoś tak cieplej, fajniej, milej. Komentarze od was rozświetliły trochę ten film. Dzięki wielkie.
No, były też takie komentarze niemiłe, gdzie na przykład zarzucacie mi, że zniszczę sobie kanał, po co w ogóle z Damianem nagrywam filmy i tak dalej. Słuchajcie, to Damian to jest mój kolega od dawna, dawna. My się znamy już 7 lat. Przyjaciółmi nigdy nie byliśmy, no ale bardzo dobrze się znaliśmy i jakiś tam ten kontakt był. Ostatnio ten kontakt.
Mommy want to buy Elsa for my dress.
Really?
For my birthday.
Okay. When is your birthday?
Elsa.
Okay. No i tak się znamy bardzo długo. No mówię, te kontakty od jakiegoś czasu się tak może nie polepszyły, ale po prostu więcej rozmawiamy niż wcześniej. No bo zawsze były dobre. Tylko mówię, jakimiś tam przyjaciółmi super nie byliśmy. No nagraliśmy wspólnie ten film. Jeden, ten to w sumie ja nagrywałem, jak pojechałem do Damiana, drugi ten razem. No i ja jestem na przykład bardzo zadowolony z tego, że zrobiliśmy, bo fajne tematy tam poruszyliśmy i myślę, że okej. Myślę, że film okej. Damian jest teraz w takiej sytuacji rzeczywiście no, trudnej i potrzebuje... Ja tam w ogóle zrobiłem film wcześniej, w jakimś filmie się wypowiedziałem, ale tego nie wstawiłem, usunąłem to. Jest teraz w takiej sytuacji, że my wszyscy powinniśmy go wspierać. Jak ja tam wszedłem na kanał do Damiana, to jemu też powiedziałem, poczytałem te komentarze, to ja bym po prostu wszystkich wywalił stamtąd. No, dużo osób, tych hejterów jest sporo. No, ja wiem, że to, w jakim miejscu jesteśmy, teraz, tu i teraz, to jest to, na co pracowaliśmy, czyli zawsze jest nasza wina, tak? Mamy to, co żeśmy sobie zapracowali, więc Damian sobie wypracował, ma to, co sobie wypracował i to samo ja. Nie wiem, jak będzie u mnie na kanale za rok, dwa, miesiąc. No ale póki co jest fajnie i no, to dzięki wam, dzięki osobom, naprawdę mnóstwo osób nas wspiera i jest mi naprawdę niezmiernie miło z tego powodu. I myślę, że u Damiana też to wszystko wróci do normy. No ma tych turbulencji życiowych takich <laughs> trochę, ale co zrobisz, to takie życie, no. Powiem wam, że Damiana znam troszeczkę tak pewnie lepiej niż wy, na pewno lepiej niż osoby, które mówią źle o nim, to na bank.
To jest artystyczna dusza. Słuchajcie, ja znam artystów, bo sam jestem artystą, tak? Uważam się za artystę. Muzyka. Artystyczne dusze to są bardzo wrażliwe osoby. Naprawdę. Bardzo łatwo je urazić. One będą mówić, że ich to nie dotyka, nie dotyczy i mają generalnie wszystko gdzieś, jak na przykład czytają komentarze, ale wiem, że tak nie jest. Artyści znowu mają też przeboje w życiu. Ciężko im ułożyć sobie życie, ciężko znaleźć tą jedną, jedyną. Są tacy bujający w obłokach trochę. No tak jest. Ja znam sporo artystów i każdy ma to samo. I Damian też taki jest, artysta. On, jak widzę, wkłada pracę w coś, to angażuje się na 100%, daje z siebie wszystko i swoją duszę w to, co robi, nie? No tak to się wszystko poukładało, <laughs> że do teraz ma takie przeboje. Ale to może się wszystko wyjaśni, ureguluje, zobaczymy. No i o czym chciałem, na jaki chciałem przekaz do was dać dzisiaj, taki, że w życiu jest różnie. Czasem jesteś na górze, czasem jesteś na dole. Różnie jest. Dzisiaj masz kasę, jutro tej kasy nie masz, lądujesz na ulicy, takie skrajności też są. Warto mieć obok siebie osoby, które będą was w tych momentach wspierać, bo jest naprawdę ciężko, jak są takie momenty. I czasami samemu jest ciężko przejść przez takie momenty. Ja miałem taki moment, właśnie to rozstanie z moją partnerką w Anglii. Mi naprawdę było ciężko przejść przez to samemu, tym bardziej, że mam tam dwójkę dzieci w Anglii. I to rozstanie, gdzie no to, nie wiem, czy powinienem mówić, bo już mówiłem o tym w filmach. Jak wrócicie w filmach, to wiecie, co się wydarzyło. No to jak ja nie miałbym bliskich osób obok siebie, to cholera nie dałbym może rady. Nie wiem. Miałem mamę, tatę, no siostra, najbliższa rodzina mnie wspierała. Maciek był wtedy przy mnie, Karol był przy mnie. Miałem kilka osób, które naprawdę mnie wspierały. I mój przekaz do was jest taki <laughs> w tym filmie, że zamiast dołować i dobijać na przykład Damiana, to dajcie mu tego ciepła trochę, cholera. Ja wiem, że powiecie, jeden powie, no jak powiedziałem, wszyscy jesteśmy różni, jeden powie, a po co mam dawać i ja go nie lubię już i tak dalej, drugi powie, że okej, nie. Chodzi o to, że no mówię, ludzie czasami są w takim miejscu w życiu, że potrzebują Pomocy drugiej osoby. I na przykład jedną z rzeczy, którą możecie na przykład dać Damianowi czy mi, jak będę kiedyś w takiej sytuacji, oby nie, ale grom go wie, co życie przyniesie, to po prostu jak macie coś złego powiedzieć, to lepiej nic nie powiedzieć, nie? A jak możecie, to po prostu napiszcie coś miłego, nie? Coś wspierającego, budującego, bo kopać człowieka, jak leży na ziemi, ja tak przenośnie mówię, leży na ziemi i ma ciężko i jeszcze tam po nim skakać i się znęcać psychicznie, to jest najgorsze, co może być. Ja mam na przykład tak, że nie wiem, lubiłem jakiś taki kanał, nie? A zresztą powiem nawet, kiedyś oglądałem czasami newsy, był taki kanał Bądź na bieżąco. No i lubiłem oglądać gościa fajnie, czasami sobie włączałem, żeby posłuchać, co tam się w Polsce dzieje, ale tam, nie wiem, zrobił kilka rzeczy i mnie na przykład przestał interesować. Normalne, przestał, tak może być, nie? Czy ja mu napisałem, że go nie lubię, że jest taki czy taki, niezależnie co myślałem o nim. Nie, po prostu przestałem oglądać. Chyba nawet do dnia dzisiejszego subskrybuję ten kanał, ale po prostu nie oglądam, nie? I to samo was proszę. Jak kogoś nie lubicie, to nie oglądajcie, a jak lubicie i wam się podoba, to zostawcie komentarz, że wam się podoba, dziękujemy ci. To buduje twórców i dodaje energii, bo wiecie, między tymi dobrymi ludźmi, którzy komentują, a tymi złymi, którzy przychodzą hejtować, jest taka różnica, że ci hejterzy, oni są tak zawzięci, tak zaparci, że oni potrafią napisać kartkę papieru A4, taki komentarz, albo wysłać jeszcze maila. Tak są zaangażowani w komentowanie. A te osoby dobre, którym się podoba, po prostu się nie chce. No, obejrzały fajnie i dalej, nie? Zostawcie komentarz, czy u Damiana, czy u mnie, żeby po prostu zakryć tych hejterów, co tam piszą źle, że oni wtedy będą tacy malutcy, nie? Bo nas jest naprawdę mnóstwo, nie? Oni będą tacy. No, a jak ci dobrze nie komentują, to ich jest więcej po prostu, nie? Damian nie dał mi żadnego pozwolenia, żebym się tutaj wypowiadał i mówił, nawet się go nie pytałem, to po prostu są takie moje przemyślenia. Wiecie, ja też już wspominałem, że w życiu narobiłem dużo głupot, nie? I na przykład zrobiłem film wyjaśniający, jest taki film, on się nazywa Zrobiłem głupią rzecz, coś takiego. No i myślałem, że po tym filmie, jak wyjaśnię wszystko, to już przestaną pisać do mnie osoby i dalej mnie tutaj <laughs> terroryzować mailami. Co ty? Jakby to nic nie daje, do tych ludzi nie trafisz, nie? Dalej zobaczyli gdzieś tam film i już piszą, nie? Obejrzyj sobie film, to będziesz wiedział, o co chodzi, zanim napiszesz coś o... Nie? O Jezu. Ja to się mam. Ale generalnie, słuchajcie, bardzo się cieszę z tego, że ten film razem z Damianem zrobiliśmy. Pojawią się pewnie jeszcze filmy, może nie od razu, ale za jakiś czas, jak się spotkamy, może jakiś inny temat zaproponuje Damian, czy ja, więc za jakiś czas może się pojawić. No i także, a tam widziałem też komentarze, o jest Damian, to ja unsubscribe, no to idź, nie wracaj. No, popatrzcie, jeżeli ktoś na przykład odchodzi z mojego kanału tylko dlatego, że pojawił się u mnie gość, jeden, nie wiem, drugi, bo tych gości też już miałem na kanale, tak, był Piotrek, byli mnóstwo inni subskrybenci, którzy przyjeżdżają. Jeżeli ktoś odchodzi z kanału tylko dlatego, że komuś nie podoba się osoba, która jest w filmie, no to co mogę powiedzieć? No, gratuluję wyboru i znajdź sobie kanał, który ci będzie po prostu cieszył oglądanie, bo po to tu jesteśmy na kanałach, nie? Żeby oglądać treści, które nas cieszą, radują, wprowadzają coś do naszego życia. Ciepło, miłość, nie wiem, relaks, dowiadujemy się czegoś nowego. Wiecie, o co mi chodzi? No. <laughs> Mój bąbel tutaj śpi. Kochany. Danika poprosiłem, żebym wózek do samochodu wyniósł. Nie ma miejsca za bardzo na ten wózeczek tu. Malutkie to miejsce, gdzie mieszkamy, więc wózek ląduje w samochodzie. Będzie używany tylko jak gdzieś będziemy jechać. Siedzieliśmy z Damianem i ja Damianowi przeczytałem jeden komentarz. Mówię, ty popatrz na ten komentarz. Tam było napisane: Boże, ile ten człowiek ma tatuaży. Czy on na pewno na małym też ma. Nie? I ja to pokazuję Damianowi i Damian tak patrzy się na to, mówi i mówi do mnie tak, no i kto jest nienormalny? No ja jestem nienormalny, czy ta osoba? <laughs> Tak jest, słuchajcie. O, Danika.
Siema.
Siema. Bąbelek tu. O, jeden.
W Vanessie dzisiaj wydrukowałem kilka takich kartek, żeby sobie pomalowała. Także drukarka się przydaje. O, jak widzicie dalej na komputerze, komputer podłączony tu do telewizora. Ale robotę robi, więc jest ok. Teściowa się maluje. Wow! Proszę bardzo. Szminka. Lipstick, ha? Pytam się Daniki, czy mama gdzieś idzie na jakąś randkę, czy coś. Mówi, że nie, że do szkoły z Vanessą. Maybe there is someone in the school. Może tam ktoś jest w tej szkole, że tak się maluje. <laughs> A jeszcze jedną rzecz.
That my fire is hot.
Very hot, okay.
Touch.
Ah, because it was on the sun. Holender Vanessa mnie z tematu wybiła. Dobra, już wiem. Na przykład widziałem komentarze, że nie wiem, jestem nieszczery. Dla jednego będę nieszczery, dla jednego będę szczery. Jakie to ma znaczenie na koniec dla mnie? W sumie żadnego. Dla mnie najważniejsze jest to, co mam tu na miejscu. Tu w domu. To mnie tak naprawdę interesuje 100%. Dbam o swoją rodzinę, kocham je bardzo, dziewczyny i chłopaków. No troszczę się o nich i oni są dla mnie najważniejsi w moim życiu. No i rodzice oczywiście i siostra, tak. Ale tutaj teraz jestem z rodziną, więc oni są dla mnie tu najważniejsi, tak. I tyle. W sumie to, co miałem powiedzieć, to jest, że ludzie tak naprawdę nie znają nas. Osobiście z nami nie porozmawiali, nie spędzili czasu. W sumie nic nie wiedzą o nas poza tym, co zobaczyli w internecie. A no to nie jest taka głęboka relacja, rozumiecie mnie? To widzicie filmy, wycięte kawałki z całego dnia, ale nie ma tej głębokiej relacji, a te osoby wypowiadają się na temat mój, Damiana, czy jakichś tam innych osób w internecie. Więc no, warto by było poznać się lepiej, także jak będziecie na Filipinach, Carmen, czy gdzieś w okolicy, to dawajcie znać, to po prostu spotkamy się, pogadamy na kawę. Taka kawa z Mariem na pewno będzie lepsza <laughs> niż oglądanie, no wiadomo. <laughs> No bo możemy, wiecie, o co chodzi, możemy po prostu sobie w oczy porozmawiać i się poznać lepiej, chociaż tam, nie wiem, godzinę czy dwie, to jest zupełnie coś innego. No, dla tych osób, które nie mogą niestety przyjechać, no to zostaje wam tylko YouTube czy Facebook, gdzie tam lubicie oglądać.
No, tyle. Dziękuję bardzo. A my idziemy do szkoły z Vanessą, ale nagram to też, bo dzień jeszcze się nie skończył, nie wiem, co się wydarzy. Także zostańcie jeszcze, może coś będzie więcej. Idziemy zaprowadzić Vanessę do szkoły, a pokażę wam jeszcze tak szybciutko, co chłopaki tu kombinują. O, widzicie? Śmieci tu. To wszystko, co tu widzicie, było tu. No, ale teraz pada trochę i nie chce się palić, mokre jest, więc trzeba poczekać, aż nie będzie mokro i spalimy to. Tu chłopaki działają. Klatkę budują na kurczaki.
Alright.
This is for chickens?
Yeah.
What kind of chicken?
Yeah.
Same like them? A, okej. Chłopaki chcą hodować kurczaki sobie. Dobrze, popatrzcie, ale widzicie? Pozbierali tutaj deski. Jakiegoś tam bambusa widzę ścieli. No, starego tu przynieśli też. To, co było tu dostępne. I klatkę zrobią. To drzewo też jest do wykorzystania. No, nic. Lecimy zaprowadzić naszą córeczkę kochaną. Ojej! Zaraz powiecie, że wam majtki pokazuję. Znowu. Okay, let's go. Let's go, baby. You want me to take something, babe? How about the water? We have water, empty tank.
I think so. We will take.
So, yeah, we will take. Vanessa do szkoły. A my hulaj dusza piekła nie ma. <laughs> O. Vanessa jak tańczy. Padnę zaraz. Co ona robi? Przygląda się w samochodzie, czy ładnie wygląda.
Samawan. Sige, bye.
Bye bye. Vanessa. Uczennica. Buciki ostatnio Danika jej kupiła, skarpeteczki. Teraz wygląda już jak prawdziwy student.